Karaluch codziennie cię trujemy za ekstra wysokie ceny. Dziś przedstawimy Państwu ofertę, a jak z niej nie skorzystacie, to marny wasz los. Pierwszy produkt, więc jak mówiłem, oto pierwszy produkt, pierwszy produkt, panie Zdzisiu, wstawaj ta, tyleniu, jesteśmy na wizji. Kto, gdzie, jak, apokalipsa? Nie, to dlaczego mnie pan budzisz? Już se pospać nie można? Nie można, bo robimy tę reklamę. Aha, a to już, tak, ale jak wam poprzewijam te zdjęcia na kasetach na tym waszym starym magnetowidzie na korbkę, to mi dacie spokój? Tak. Obiecujesz pan? Tak. No to niech ci będzie. Ty żulu z Czarnobyla. Pierwszy produkt to kibel. Ukradliśmy go z Lidla, ale nasz specjalnie zatrudniony do kradzieży z innych sklepów żul Mietek nie zauważył gwarancji, choć była tuż obok, więc nie ma gwarancji. Kosztuje jeden grosz, ale za wzięcie go ze sobą do domu trzeba uiścić niewielką, bardzo skromną dopłatę w wysokości pięciuset sześćdziesięciu bilionów dolarów mołdawskich, czyli tyle złotych, że ta liczba się nie mieści w zeszycie trzystostronowym. A teraz podręcznik do matematyki. Jest tylko dla gimnazjum, bo są tam tak trudne rzeczy jak działania takie jak dwa plus dwa. Dla mnie to łatwe, ale przecież jestem dorosły, a każdy dorosły wie, że to sto trzydzieści cztery. Jest zabrudzony, bo Mietek żul poplamił go tanim winem, kiedy go czytał, bo chciał się nauczyć liczyć do dziesięciu. U. Cena to sześć milionów siedemset siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych, które wydamy na tanie wino. Kolejny produkt to teściowa szefa. Chciał się jej pozbyć, więc wymyślił, że ją sprzeda. Tak powstał nasz sklep dzięki tej teściowej, bo nadal jej nie sprzedaliśmy. Więc to historyczny produkt, jest też najtańszy w naszym sklepie, kosztuje tylko tysiąc zeta. No i Bobas, czyli ostatni produkt, jest z Czarnobyla. Ciągle ryczy i robi kupę, z której robimy nasze produkty, ale jak ktoś go kupi to nic, bo sprowadzimy z Kazachstanu nowego, importowany z Mołdawii, jest mądrzejszy niż Mietek Żul. Cena tego jakże fantastycznego dzieciątka, przepraszam, muszę przerwać, bo ten okropny bachor znów się skupkał. Mietek, przewiń go, bo ja teraz nie mogę, bo pracuję nad tą naszą reklamą, nad którą, no nad tą, o której wczoraj szefuniu opowiadał cały dzień, a ja cały dzień spałem, bo poprzedniego dnia była impreza z okazji rocznicy założenia sklepu i wypiłem trzydzieści litrów taniego wina. Aha, no ale idź przewiń tego smarkacza. A więc jak mówiłem, cena tego cuchnącego bachora, o przepraszam, pięknego dzieciątka wynosi pięćset miliardów trzysta czterdzieści pięć milionów sześćset siedemdziesiąt osiem miliardów sześćset pięćdziesiąt cztery miliony trzysta dziesięć tysięcy dziewięć zeta. I to już koniec oferty, ale nie koniec reklamy, bo opowiemy wam o naszym sklepie. Ekipa sklepu, czyli pracownicy, to ja, czyli Wiesiek, Mietek Żul, pan Zdzisiu oraz szefunio. I ty przyłącz się do pracy w Karaluchu, na pewno będziesz się tu dobrze bawić. Każdy pracownik otrzymuje dwa grosze rocznie i siedemset osiemdziesiąt sześć milionów siedemset pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta trzydzieści dwie butelki taniego wina, Jeśli chcesz dostać tę pracę, zadzwoń pod numer podany na ekranie albo pójdź pod adres podany na ekranie. Przyjmujemy każde zgłoszenie, bo nie ma żadnych chętnych. Ciekawe, dlaczego? Sam nie wiem. Do zobaczenia w następnej reklamie albo w karaluchu. Na koniec puścimy dźwięk, jak traktujemy klientów. Wynoś się pan natychmiast. Co ty, Mietek? Przecież to klient. Aha, to jak pan kupuje tanie wino albo coś innego, chociaż ja osobiście polecam tanie wino, to proszę kupować, ale ja na razie chcę tylko zobaczyć, co wy tu macie w tym waszym sklepie. Natychmiast kupuj ta pan, bo strzelam. Dobra, kupię wszystko, co każecie. To nic pan nie kupuj, tylko se pan idź. Dobrze, to do niewidzenia. Co ty, Mietek? Mieliśmy takiego klienta, a ty go wypłoszyłeś.